Owsianka, jak stosować? W jaki sposób można w sposób smaczny i, co najważniejsze, zdrowy stosować owsiankę? Owsianka, tak jak mówiłem już w materiale o właściwościach owsianki, niejako wraca do łask. Wiemy, że te właściwości zdrowotne owsianki są bardzo fajne, bardzo fajnie wpływają na nasze zdrowie. Dostarcza ona całą masę produktów z błonnikiem pokarmowym na czele do naszych organizmów. Ale niestety bardzo często zapominamy, że owsianka to nie tylko coś takiego klejowatego, papkowatego o niezafajnym smaku dla wielu. I zapominamy o tym, że owsiankę można stosować w naprawdę fajnych, smacznych i ładnie wyglądających formach. Zaczniemy od y, jaką owsiankę. Oczywiście najlepsza by była ta zwykła, ale i błyskawiczna, i górska, chociaż tych fajnych substancji mają troszkę mniej, to jednak do wielu zastosowań są też fajne. Pierwsza sprawa to nie dodawać zbyt dużo ani soli, ani cukru, nie za dużo miodu, nie za dużo suszonych owoców, wysoko słodzonych dżemów, bo to może dostarczyć nie tego, co trzeba. Ale jak stosować w ogóle tą owsiankę? Oczywiście najprostszym, najbanalniejszym, najczęściej spotykanym sposobem jest zalanie jej gorącym mlekiem. Poczekanie, aż te płatki zmiękną i tak wiele osób je. Ale warto dodać na przykład fajnych, prozdrowotnych przypraw, czy to będzie wanilia, czy to będzie cynamon, czy to będą też świeże owoce, czy to będzie banan, mango, jabłko, cała masa rzeczy poprawiających smak, no i dorzucających tych swoich właściwości. Czy to też mogą być bakalie, do wyboru, do koloru. Kolejną możliwością stosowania są wszelkiego rodzaju ciasteczka, wypieki, muffinki, czy też domowe batoniki. O tym, jak je zrobić, tych przepisów, czy to na YouTubie, czy to w sieci jest cała masa. Kiedy już ruszę swoją stronę internetową, to zacznę wrzucać również takie przepisy. No tylko że jakoś to nie idzie. Kolejną sprawą są wszelkiego rodzaju dodatki do, no oczywiście jako owsianka, do jogurtów, kefirów, szejków. Wiemy, że szejki, czy kefiry, czy jogurty, wrzucamy tam owoce, wrzucamy tam całą masę rzeczy fajnych, ale jeśli chcemy mieć dłuższe poczucie sytości, większą ilość błonnika, szereg witamin, szereg substancji pozytywnie wpływających na nasze ciało, również warto tam dorzucić owsiankę.
I nie będziemy mieć tylko na przykład jogurtu, który dla wielu osób jest bardzo słabo sycący, to jeśli dodamy tam owsiankę, to nie tylko będzie to zdrowsze, ale też będzie o wiele bardziej sycące. Pamiętajmy, że ten błonnik pokarmowy, to nie tylko, który znajduje się w owsiance, to nie tylko lepsza, skuteczniejsza, prawidłowa praca naszego układu pokarmowego, ale to też dłuższe poczucie sytości. Dlaczego, dlatego ta owsianka tak często jest spotykana w dietach osób ćwiczących, bardzo aktywnych fizycznie, czy też osób chcących zrzucić zbędne kilogramy, dlatego że dosyć, że jest pozytywna, to jeszcze o wiele długie, dłużej powoduje, że jesteśmy pojedzeni. A jeśli chodzi o te ciasteczka, wypieki czy te batony, no to mamy to poczucie sytości. A w przypadku jogurtów, kefirów, szejków, no to poczucie sytości nie jest tak duże, dlatego warto dodać jeszcze coś takiego jak owsianka. Pamiętajmy też, że owsianka to nie musi być coś na słodko. Możemy ją zrobić na wodzie, lekko posolić i można ją dodawać już właściwie do wszystkiego. Do całej masy potraw. Może być ona zastępczynią kaszy na przykład. Możemy ją dać, dać do jajek, do mięs, sałatek. No po prostu cała masa zastosowań. Pamiętajmy, żeby tej soli nie dodać za dużo i to, że nie jest na słodko, nie oznacza, że musi być słone, tylko po prostu dzięki temu, że ma ona tak szerokie zastosowanie, również może być stosowana jako zamiennik wielu rzeczy, czy też uzupełnienie. Wiele osób też robi mm, też na przykład z owsianki maseczki, okłady, czyli cała masa zastosowań. Oczywiście większość w kuchni, bo te są najfajniejsze i, co najważniejsze, najsmaczniejsze. A to używanie owsianki tylko w jednej postaci, no może być monotonne, może nam się znudzić, możemy ją porzucić, a ten szerszy zakres zastosowań pozwoli nam ją wprowadzić w fajniejszych, smaczniejszych wersjach. No a dzięki temu możemy w łatwy sposób wykorzystać te właściwości prozdrowotne. Masz jakiś pomysł na zastosowanie owsianki? Robisz to w jakiś inny sposób, masz fajny przepis? Oczywiście do sekcji komentarzy to wrzuć. A tak to dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam na inne materiały. Do usłyszenia ponownie.